Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Cześć kochani, witam Was w kolejnym podcaście Zanim powiesz tak. Witam Was w ten przepiękny dzień. Nawet nie wiecie, jak bardzo się cieszę, że tutaj jesteście. W ogóle <laughs> jak przygotowuję dla Was te materiały, bardzo często na zegarku wybija 23:30, ale ta ogromna chęć podzielenia się z Wami tymi treściami wygrywa. Dzisiaj postaramy się odpowiedzieć sobie na takie pytania. Jakie są największe błędy kobiet marzących o założeniu rodziny? Czego nie wolno robić? I postaramy się scharakteryzować trzy typy kobiet. Bo twój sposób bycia zadecyduje w dużej mierze o tym, jaki typ mężczyzn będzie się tobą interesował. Te treści powstały na podstawie książki Zanim powiesz tak Debi Pearl. Pierwszy typ współczesnych dziewczyn to tak zwane rzepy. One wręcz polują na facetów i chwytają się każdego, jaki stanie na ich drodze. Ich problem polega na tym, że wartościowi mężczyźni nie zainteresują się dziewczyną, która im się w jakiś sposób narzuca. Niektóre dziewczyny rzepy wręcz tak do perfekcji opanowały czepianie się facetów i po prostu żadnemu nie odpuszczą. Trzeba też powiedzieć o tym, że wielu facetów jest bardzo zadowolonych z takiej znajomości, jednak żaden z nich nie ceni tego, co dostaje za darmo. Autorka książki Zanim powiesz tak pisze, że niektórzy mężczyźni, nawet ci wartościowi, bywają usatysfakcjonowani takimi znajomościami, bo to podbudowuje ich męskie ego. Jeśli jednak taka dziewczyna poślubi faceta, którego niejako zdobyła w ten sposób, do końca życia będzie się zastanawiać, czy twojemu mężczyźnie nadal podobają się kobiety łatwe. Niestety, szara naga prawda jest taka, że jeśli ożenił się z dziewczyną, która prowokowała go swoim ciałem, nieskromnym zachowaniem, to podobne do niej kobiety będą interesować go również po ślubie. Największym problemem dziewczyny typu rzep jest to, że najprawdopodobniej niefortunnie wyjdzie za mąż i po ślubie będzie tylko gorzej. Po wielu latach nie będzie już miała ciała dwudziestolatki, a wokół niej będzie się wręcz roić od młodych, atrakcyjnych dziewczyn i mnóstwo z nich będzie rzepami. Także to oczywiste, że tej postawy warto się wystrzegać. Drugi typ współczesnych dziewczyn to tak zwane ukryte kwiaty.
To klejnoty schowane przed światem. Nierzadko swoim zachowaniem wysyłają wiadomość typu zdobądź mnie, jeśli potrafisz, lub raczej jeśli jesteś godzien posiadania takiego skarbu jak ja. Niektóre ukryte kwiaty świadomie wybierają taki zamknięty styl życia. W książce Zanim powiesz tak, autorka napisała, że klasztorny wręcz styl życia, kierując się zasadami. Inne są pod ścisłą kontrolą rodziców i żyją w otoczeniu, które chroni je przed światem. A niektóre są po prostu nieśmiałe i nie czują się dobrze w większym towarzystwie. Wiele z takich dziewczyn naiwnie wierzy, że jakimś sposobem Bóg znajdzie im idealnego mężczyznę i wyśle mu wiadomość z nakazem udania się pod jej adres. Niezależnie od przyczyny takiego wyobcowania, chłopak, który szuka wartościowej dziewczyny, nie ma szansy poznania ukrytego kwiatu. One są bardzo często naprawdę dobrymi dziewczynami, ale mają mylne pojęcie o tym, jak przyzwoita dziewczyna powinna się zachowywać. Jeśli takie ukryte kwiaty pozostaną zbyt długo w czterech ścianach domu, pewnego dnia mogą zobaczyć, ile czasu już minęło i nic się nie zmieniło, obudzą się jako ukryte stare panny. Rzepy i ukryte kwiaty to dwie skrajne postawy. Dziewczęta z obu tych grup raczej poniosą porażkę. Niektóre nie założą rodziny, a inne poślubią, jak to autorka książki Zanim powiesz tak, pisze, jakiegoś palanta. Ale to oczywiście nie koniec. Debi Pearl proponuje postawę pośrednią między opisanymi do tej pory. Nazwała ją postawą księżniczki, ale to nie jest to, z czym nam się może od razu kojarzyć, właśnie z jakąś, nie wiem, wyniosłością, z jakimś przesadnym, nie wiem, dbaniem o urodę czy cokolwiek. Posłuchajcie. Jak zatem zachowuje się taka księżniczka? Księżniczka się nie narzuca. Nie żyje też w ukryciu. Działa aktywnie, angażując się w ważne zajęcia, pożyteczne zajęcia, a jej życie będzie miało cel. I nie będzie to, tak jak u rzepów, usidlenie jakiegoś faceta. Teraz czas na to, co często jest ogromnym błędem kobiet, które chciałyby założyć rodzinę. To jest niecierpliwość. Jest to postawa, która może zniszczyć absolutnie wszystko. Trzeba się jej wystrzegać absolutnie. Bezczynne czekanie, zastanawianie się, marzenie, snucie planów, nie wiem, przed pójściem spać, jak już w sumie zasypiamy i wymyślamy sobie przeróżne scenariusze z kimś w roli głównej, że my sobie gdzieś z nim pójdziemy, nie wiem, i co się wydarzy, i jaka będzie sceneria, i w ogóle kręcimy sobie jakiś film. Takie wyobrażanie sobie nie wiadomo czego, to bardzo często droga donikąd. Ona może jedynie zmienić cię w natrętnego rzepa, A to trzeba działać, trzeba znaleźć cel, sens swojego życia, być szczęśliwą z Bogiem i samą sobą. To jest jakby absolutny grunt do tego, żeby potem umieć dobrze poprowadzić relacje, żeby umieć się zdrowo zaangażować i właśnie budować szczęśliwy związek. A teraz pytanie, jak w takim razie najlepiej wykorzystać czas, kiedy jest się singielką? Co robić? Jak najlepiej przygotować się do tego, co może być potem? O tym już w kolejnym podcaście. Konkrety będą, także myślę, że naprawdę warto będzie to odsłuchać. Już teraz zastanów się, jaką postawę ty masz, jaką postawę w życiu przyjęłaś, co sobą reprezentujesz. Pamiętajmy, że nigdy nie jest za późno na zmiany. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, możesz już zacząć wspierać ten kanał, klikając link w opisie. Dziękuję za każde wsparcie. Pozdrawiam!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.